Hej, przygotowałam dzisiaj dla Was trening, który możecie zrobić w pracy, w czasie przerwy <laughs> w pracy, albo po długim siedzeniu, po długiej podróży, a gdzie jest mało ruchu. I to jest zestaw, gdzie nie będziecie potrzebowali żadnego sprzętu, nawet maty, nic. Wszystko będzie na stojąco, zestaw jest krótki, szybki, także do roboty. No to stajemy. Stajemy na szerokość bioder. Stopy patrzą do przodu. Zobaczcie, czy obie stopy robią to samo. Mają robić to samo. <laughs> Ok, no to tak, kręgosłup jest długi, barki w tył i w dół, broda lekko cofnięta. Sięgamy rękami do sufitu albo do nieba, zależy gdzie jesteście. I teraz sięgamy raz jedną ręką, raz drugą, jak najwyżej. Czyli wydłużamy raz jeden bok ciała, raz drugi. I dokończcie, żeby było porówno na każdą stronę. Opuszczamy ręce na bok. Stajemy w większym rozkroku. Aktywny brzuch, żeby tutaj nie wypinać pupy do tyłu. Zasysamy pępek. Ręce ustawiamy mniej więcej na wysokość barków. I biodra zostają w miejscu, a my sięgamy raz na jedną stronę, raz na drugą. Sięgamy najdalej jak możemy. Tak jakbyśmy chcieli dotknąć raz jednej ściany, raz drugiej. Jeszcze 4, 3, 2 i 1. Ok. Można zmniejszyć rozkrok, ręce na biodrach i zrobimy krążenia bioder. I w drugą stronę. Ok, zatrzymujemy. Stanę bokiem, żeby było widać, o co chodzi. Znowu stajemy na szerokość bioder, znowu ustawiamy naszą podstawę, czyli nasze stopy porządnie, ładnie, równo. I jak mamy już to, to teraz splatamy ręce za sobą, otwieramy mostek, otwieramy klatkę piersiową, można popatrzeć się w górę, w niebo. Tu mamy wdech. Z wydechem robimy okrągłe plecy, odsuwamy łopatki od kręgosłupa. I pracujemy tak naprzemiennie, tak jak nam podpowiada oddech. U góry łączymy łopatki, mostek do przodu. Z wydechem pępek do kręgosłupa.
Jeszcze 5 razy zróbcie. Ok. Zostanę bokiem. Stajemy w wykroku. Jedna noga stoi na palcach. I teraz znowu aktywizujemy mięśnie brzucha. Podwijamy miednicę pod siebie. Czyli nie ma tutaj wypięcia w tył, tak, bo tutaj nic nie zapracujemy. Tylko zasysamy pępek, podwijamy miednicę pod siebie. I teraz sięgamy piętą do podłogi. Okay? Czyli w tym ruchu otwieramy nasze, w tym przypadku prawe biodro i rozciągamy łydkę. Jeszcze 4, 3, 2 i 1. Ok. Zamieniamy nogi. Czyli ustawiamy miednicę, podwijamy ogonek pod siebie i sięgamy piętą w dół. No to jeszcze 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 i 1. Ok. Teraz ręce idą wzdłuż ciała. Znowu stoimy z nogami na szerokość bioder, tak mniej więcej na szerokość bioder, ale tak, żeby stopy były tak samo ustawione. I zaczynając od głowy, rolujemy się w dół do skłonu. Kręg po kręgu zjeżdżamy w dół. Jak już dalej się nie da, no to się odwijamy. Kręg po kręgu. U góry układamy sobie dłonie na górnych pośladkach, łokcie sięgają do tyłu. Otwieramy mostek, patrzymy się w górę i znowu zjeżdżamy w dół i rolujemy się w górę. Można robić szybciej, można robić wolniej, tak jak czujecie. Zróbcie jeszcze 5 razy. Nogi zostają proste.
A ostatni. Okej. Dobrze, to wracam do przodu. Stajemy dość szeroko, ale stabilnie. <laughs> Ręce sięgają na boki. Moją lewą ręką sięgam do prawej kostki. Patrzę się do góry na sufit. Wracam i idę na drugą. Jak jesteśmy w skrętoskłonie, to patrzymy się na rękę, która jest u góry. I zróbcie jeszcze po dwa na stronę. Okej, dobrze. No to teraz wrócimy do bioder, ale już nie będziemy całym ciałem tutaj krążyć, tylko nogi zostają w miejscu, będziemy używać miednicy i bioderek. Zaczniemy od boków. Czyli sięgamy raz jednym biodrem, raz drugim na boki. Nogi są lekko ugięte. I pracujemy. Zatrzymujemy. Będziemy pracować w przód i w tył. Pokażę bokiem. Układamy sobie jedną rękę na dolnym brzuchu, drugą na dolnych lędźwiach. I teraz kołyszemy miednicą do przodu i do tyłu. Dobrze, zatrzymujemy w neutralnej pozycji i będziemy robić kółeczka, ale też właśnie samymi biodrami. Już ręce nie muszą być na biodrach, ręce też mogą pracować, jeśli macie ochotę. Jeśli jakaś muzyka leci w tle, to powinno być wtedy łatwiej. I w drugą. Szczególnie po długim siedzeniu fajnie jest rozruszać ten obszar ciała. Ok, zatrzymujemy i teraz robimy ósemki miednicą. Czyli wyobraźcie sobie najpierw ósemkę, wyobraźcie sobie, jak to wygląda i zaczynamy. No i w drugą.
Ok, dobrze. Ostatnie ćwiczenie. Stajemy znowu szerzej. Ręce dajemy do boków, ale do boków do góry, czyli chcemy wyglądać jak literka X. Okay. I teraz sięgam moją lewą ręką do prawej dłoni i skręcam przy tym lewą stopę. Wracam na środek i w drugą stronę. Sięgam daleko. Nie muszę sięgać do dłoni, mogę jeszcze dalej pójść. Ok, ale nie przesuwam stopy bliżej, tylko ją zakręcam. Wdech jest na środku, wydech, gdy sięgamy. Wdech i wydech. Poczucie, jakie to jest przyjemne, szczególnie dla brzucha, dla jelit. I dokończcie, żeby było porówno na każdą stronę. Ok. I możemy brać się do roboty z powrotem. Dziękuję bardzo za ćwiczenia. Do zobaczenia.